Witajcie. Chciałabym Wam powiedzieć parę słów o sobie. Z pewnością nie każdy mnie zna osobiście, ponieważ tylko z filmików, a dokładnie człowieka nie da się zbadać, dopóki się z kimś nie porozmawia i, i nie wie, jaki kto ma charakter, prawda? Ja jestem gustowna. Ja na przykład lubię, e, lubię po prostu błyskotki, lubię cekiny i zawsze miałam e, od dziecka styl, e, już w, nawet w wieku takim młodzieńczym, e, zawsze na bluzkach brokaty e, czy cekiny. Zawsze te błyskotki mnie bardzo przyciągały i do tej pory tak jest. Czy z kolczykami, czy z naszyjnikami. Lubię też sztuczną biżuterię, ale też lubię, lubię właśnie takie diamenty. I powiem Wam tyle, że moim ulubionym kamieniem jest szafir, a ogólnie diament, no to diament, no to ja mogę powiedzieć, jestem, jestem taką osobą, osobowością, ciężko mnie po prostu poznać. Jestem niespotykanym diamentem. A mój ulubiony kamie-, kamień to szafir. Szafir piękny, taki niebieski, typu właśnie jak serce oceanu. I z pewnością taki sam styl ma też Caroline Derpiński. Ona bardzo, no też lubi chociażby nawet takie diamenty, jak ona to, dia-, diamondsy, ona to tak <laughs> oczywiście nazywa. Coś jednak nas łączy. Ona blondynka, ja blondynka. E, lubimy zawsze się ładnie ubrać, wystroić, e, imprezować. E, no i przede wszystkim być naprawdę na czasie. Chociaż ja nie jestem celebrytką, ona jest, no ale w sumie nawet mogłabym się z nią osobiście spotkać i zaprzyjaźnić. Bardzo podoba mi się plaża Miami. I tak marzę, żeby tam pojechać, już nie ze względu na to, że żeby kogoś spotkać, ale to, że jak zobaczyłam tą plażę, to powiedziałam, to chciałabym tam jechać i zobaczyć tą piękną plażę i, i Nowy Jork. No to jest takie moje marzenie, ale osobiście pogadać sobie, jeżeli spotkam Caroline Derpiński, to mogę oczywiście z nią porozmawiać czy iść na kawkę. Wiele osób, y, którzy którzy za mną tęsknią, oglądają moje filmiki na YouTube. To bardzo słodkie i bardzo miłe z waszej strony. Są też tacy ludzie, którzy po prostu lubią mnie oglądać, kochają po prostu to, co ja robię, im się to podoba. Nieraz na ulicy mówią, że mam super filmiki, mam swoich fanów, zdjęcia chcą ze mną robić, czy autograf. No mówią, super masz filmiki, no fajnie, <laughs> ty masz YouTube. Ja bardzo się cieszę, jeżeli Wam się to podoba, to ja się cieszę, bo ja to robię y, ogólnie dla Was, z serca swojego, z, po prostu, żeby moim szczęściem się z Wami podzielić, o w taki sposób powiem. No i wiele osób też chciałoby spotkać mnie nawet na ulicy. To szczęście jest mnie spotkać na ulicy, czy nawet zrobić zdjęcie, czy porozmawiać ze mną. Macie też taką szansę, żeby iść, spotkać się ze mną chociażby na kawę, dziewczyny. Chociażby na kawę. I powiem Wam, że mój tekst, który najbardziej uwielbiam, a może i to być <laughs> związane też, może Wam się to skojarzyć z Caroline Derpiński, bo ona mówi ciągle o tym y, million dollars, a ja zawsze mówię, to jest mój tekst, moje motto. Jesteś piękna jak milion dolarów. Laska, wyglądasz jak milion dolarów. <laughs> Więc jednak jest tutaj jakaś szansa. Może i kurczę do Miami, może wybiorę się na zakupy z Caroline Derpiński, kto wie. Czas pokaże, co będzie. Więc jeżeli chcecie mieć ze mną kontakt, to napiszcie na Messenger, spotkajcie się ze mną, jeżeli macie taką ochotę. Jeżeli naprawdę pragniecie mnie zobaczyć na żywo, bo wiele osób bardzo chciałoby mnie zobaczyć. <laughs> Jednym to się kurczę nawet nie udaje, bo ch- chcieliby się spotkać. Tu proponują spotkania, a tutaj gdzieś brak czasu, a tutaj no gdzieś to marzenie w nich siedzi. Jestem człowiekiem tak, tak jak każdy. Nie wywyższam się. Jestem po prostu zwyczajną dziewczyną, jak to powiedzieć. A to, że, że tam <laughs> sławną mnie zrobili, oczywiście w internecie, ja na przykład bardzo lubię występować. Ze względu na to, że ja bardzo lubię się nagrywać i występować.
To uczyniło mnie właśnie to, że nie występuję w telewizji, więc nagrywam swoje filmy, prawda? Swoje reklamy nagrywam. To tak jakbym, dobra, nie występuję w telewizji, ale mam swój pomysł na swoje reklamy. Na to, żeby Wam się zaprezentować. To będzie moja osobista reklama. Będę się czuła jak przy wielu kamerach, ale to będzie moja osobista kamera, którą ja sobie zrobiłam i wymyśliłam. Jako taki, można powiedzieć, biznesplan. <laughs> No, w taki sposób. No i, no i w sumie to tak wszystko wygląda. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że moje marzenia się też spełnią i będę miała szansę kiedyś wystąpić publicznie na scenie, ponieważ na razie nie występuję, na razie tylko mam swoje domowe studio. Ja zawsze myślałam o karierze, <laughs> karierze powiedziałam, o pracy w telewizji, występowaniu na scenie jako piosenkarka, czy nawet aktorka, czy dziennikarka. Ale mam to wszystko w jednym. To, że mówicie, że mam talent, że umiem przemawiać do Was, to, to wiąże się z tym, że mam talent do dziennikarstwa, prawda? Jeżeli przyjdzie mi naprawdę przyjść jakąś rolę w życiu, może i zostanę aktorką. No i kto wie, <laughs> lubię też śpiewać, prawda? No, może będę miała okazję, no, lekcję śpiewu mieć nauczyciela, który będzie mnie szkolił i, i jeżeli y, będziecie naprawdę y, się modlić za mnie, to na pewno się to spełni, to moje marzenie. I, i ja też chciałabym występować na scenie. To jest, to jest naprawdę moje marzenie. Więc powiem Wam, że może i jestem utalentowana, ale to wszystko Wam pokazuję, dla Was to wszystko jest. Mogę i nawet kabaret zrobić. Mogę nawet opowiedzieć swój sen, który oczywiście wychodzi na to, że był jakiś koszmar z tego snu, nie? Ja opowiadam komuś, koleżance, że y, ten koszmar był taki straszny, ale jednak gdy opowiadam, to w taki sposób, że koleżanka zaczyna pękać ze śmiechu i się dosłownie tarzać, <laughs> więc to jest najlepsze, że ja czasami jak coś opowiadam, to ja potrafię pocieszyć ludzi, naprawdę, uwierzcie mi, że nawet takim słowem, nawet jeśli bym coś złego powiedziała, to, to i tak naprawdę będzie z tego radość, bo ja no nie potrafię mówić y, źle y, w sposób taki, żeby kogoś obrazić, prawda? A jeżeli ktoś mm, powiedzmy coś niemiłego do mnie się zwróci, prawda, no to to już jest u niego problem, to już jest um, niskie poczucie jego wartości. Dzisiaj mam taką <laughs> wenę do gadania, jak zauważyliście, jak nigdy, bo ja oczywiście no, no przy kamerach mogę, mogę rozmawiać tak, jakbyście tu byli właśnie, chociaż was nie ma, tylko, tylko patrzę się w kamerę, ale czuję się tak, jakbym właśnie wywiad wam robiła. <laughs> Wywiad osobisty, więc cieszcie się, że dzisiaj mam wenę do, do takiej rozmowy, bo czasami jest tak, że mówię, ale mówię krótko, bo to, co myślę, co ja mam mówić, to powiem. A czasami jest tak, że samo mi przychodzi na myśl i po prostu moja inteligencja to wszystko zwiastuje. <laughs> Więc jedynie co, to mogę być to dar Boży i dziękuję Bogu za to i, i za, i za to, jakim jestem człowiekiem. No, bo jestem dobrym człowiekiem i naprawdę i chciałabym, żebyście wy też brali ze mnie przykład. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, całusy i pa!